Witam was w kolejnym odcinku z Lego Batman The Video Game. Niestety już ostatnim, bo dzisiaj kończymy fabułę. Żeby nie przedłużać, lecimy od razu. Kurde, czy odcinek to mówię? Może by się przydało coś zmienić. Może w przyszłych odcinkach, a teraz lecimy. Ale zanim zaczniemy porządek, chciałbym, żebyście zasubskrybowali, dali łapeczkę i wbili na Discorda, link w opisie. A my zaczynamy. Lecimy. Tu od razu coś do zasile- zasilania jest. Chyba przeciążyliśmy trochę to. Dobra, udało się. Aha. A, dobra. <laughs> Chyba już wiem, jak to miałem. Okej, kolejny do zasilenia. Zobaczmy, co tam, co tym mechanizmem nam da. Kładkę. Jedziemy do góry. A, tutaj ty, tylko żeby wrócić. Ta. Muszę jeszcze raz zasilić. Okej, jedziemy na górę. Czy to było ludzi w opałach? Chyba tak.
Kurde. Szkoda, że to ostatni odcinek z Batmana. Będę tęsknił, tęsknił za tą serią. I to naprawdę. Przez cały rok robiliśmy tą serię i teraz to już kończy. No dobrze. To zaraz koniec jest? Hmm. Chyba. Szkoda. Bo naprawdę chciałbym, żeby ostatni poziom był dłuższy trochę. No ale to chyba ostatni pokój jest. Okej, płatka rozłożona, kolejna. Poczekajmy na nią. O! Jest po jednej stronie już. Jeszcze po drugiej stronie. I dzwonnica. I kończymy chyba ten poziom. Smutno mi to mówić, ale kończymy. No. Tyle.
Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jutro na shortsie w Zachobie. No, niestety, koniec Batmana już. Z fabuły koniec. Miło było przez ten rok i się skończyło. Do widzenia, cześć i pa.